Sobie zmienić postać.
No co za...
Karina!
Ja pierdzielę, kto to wymyślił?
Natalia, Alan. Bezimienny! Jestem bezimienny. What the f...
O, capoeira, kuźwa, o!
Wow, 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 ale triki, kuźwa.
Eddie, Eddie Gordo, Eddie Gordo.
Tego nauczyłem się w kolonii karnej.
To jest Robbing Time, jest to polska gra, polskiego studia, nie pamiętam nazwy, ała, polskiego studia. Jest to gra inspirowana serialem The Boys. W każdym razie my jesteśmy bandziorami, więźniami, musimy okradać bank, chyba bank, w wersji
Jo. Bardziej to
Mhm.
demo gramy ogólnie.
wyglądało, jakbyśmy okradali jakieś mieszkania, nie mieszkania czy coś.
Tak, ale w tej grze ogólnie okradamy bank i naszym przeciwnikiem jest The Dogman, czyli taka
<laughs>
O, ej, to ja!
karyka...
Czyli taki Homelandera dokładnie.
tak, taka karykatura Homelandera. <laughs> Jest, jest.
I jeszcze jest ta kobieta kot, tylko że ona nie, nie ma jej wersji
Nie ma jej wersji demo, nie ma jej wersji demo.
O.
demo i ona jest chyba odwzorowaniem Queen Maeve.
Tak. Nie wiadomo, ale jest w każdym razie w wersji demo mamy wprowadzenie i centralny bar Crime City, a w wersji we wczesnym dostępie będzie intro mężczyzn z kobietą kot i intro lab jako z niewidzialnym gościem, więc my, za, my zagramy sobie pewnie wprowadzonko, a wprowadzenie mamy...
Ale kituś. Mhm.
Jest to misja o...
Na wczesny dostęp musimy poczekać.
Tak. Jest to misja o niskiej stawce na, mniejsze, na mniejszej wersji mapy, która wprowadzi cię w mechanikę Robbing Time. Przeciwnicy są wolniejsi i mniej uważni, mniej pułapek, mapa jest mniejsza, cel jest uproszczony, cały łup jest zmniejszony o dziesięć procent.
Czyli coś jak Dark Hours trochę bym powiedział.
Okej.
Możliwe.
Może.
Możliwe.
Dobra, zaczynaj
Tylko bez elementu horroru.
Let's go!
to rabowanie banków.
Jedziemy!
Chodźmy.
Kuźwa.
O, idziemy.
Uważajcie na Hom- Homelandera.
Lecimy, nie śpimy.
Damy radę, jesteśmy najlepsi.
Doglander.
Kurde. Ale masz uwalone gacie.
Doglander, <laughs> Doglander.
To jest on.
Dobra.
Czy on lata w ogóle? To mnie zastanawia.
Nie mam zielonego pojęcia.
A...
Co my tu mamy?
Latarki.
Interakcja. Nie można się wycofać przed wykonaniem celu.
Czy tutaj musimy łup?
Tak, musimy, zbieramy łup, no.
Tak, tu łup musimy.
Okej, czyli musimy wejść tu. Dobra, idziemy. O Jezu, o, o zwiechy raz, dwa czas mam.
Oj. Spadeczki, spadeczki.
Ale lagi.
Uważajcie na lasery.
O, hajs.
Ej, słyszę coś.
To jest ten dog chyba łazi.
On już idzie?
On już chyba łazi.
Serio?
On już tu chodzi?
Tak, słyszę jak gwiżdże.
Co jest? Ja też. Kola, co to jest? To jest łup?
Nie, nie wiem właśnie.
Nie wiem, mogę tym bić.
Kucaj nad pułapkami hałasu.
Nie, są strażnicy!
A, są pułapki. Apteczkę mam.
Strażnicy tu są?
Tak, strażnicy.
Patrzcie, chłopaki, na podłogę, jak są puszki i inne takie, to kucać.
No. Okej. Ja chyba będę kucał cały czas.
Ja chyba ogłuszę tego jednego strażnika.
A jak? Czym chcesz go ogłuszyć?
No mam, mam butelkę coli.
Ja mam butelkę.
To jest bardzo blisko, tak, mam jakiś klucz.
Butelką coli można ogłuszać. Dobra.
E, na samym początku był potrzebny.
O, mam coś, baterię i forsa! Mam forsę. Dobra. A tu do latarki jest bateria.
Myślę, że chyba dog się tutaj przywoła jak ten, jak nas przyłapią.
Fuck. Tam strażnik chodzi.
Jak strażnicy nas przyłapią,
Suń się.
No suń się, babo, kuźwa.
no.
To ty się suń.
O, forsa!
O, save!
Ej, kibelek. Kibelek.
Cześć.
Jest stuwa.
Ojej.
Czy, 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 czy można coś zrobić?
Oczekiwanie na wiertło. Wiertło można tu przynieść.
Oczekiwanie na wiertło. Ej, a jak się rzuca?
Spuściłem wodę.
Lewym?
Będziesz go bił. Chyba. Mo- może uderzać tylko tą butelką.
Co jest? Nie no, rzuciłem.
No coś ty zrobił, kuźwa. Max!
Rzuciłem! Mo można rzucać!
No i teraz zgaś latarkę.
E, jakby co, chłopaki, to jest dużo apteczek w różnych pomieszczeniach.
Dobra, można rzucać, Chucken. Idzie, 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 idzie.
To zwykły strażnik.
No wiem. Zejdź mu z widoku.
Nie widzi mnie przez szybę, co ty? Jestem bezimienny.
Dobra, tym się, ty, tym się bije, czy się
Ej, on tu idzie!
Ogłuszy, będziemy musieli go ogłuszyć, jak nas zauważy.
rzuca?
Dobra, leży.
Czyli to się tylko ich ogłusza.
Tak to wygląda.
Backup.
O, wstał.
Wezwał backup. Idzie tu, idzie tu, idzie tu.
Nie mamy jak go ogłuszyć, nie mamy nic, nie mamy kolejnych puszek. O, ominął nas.
Ja mam butelkę.
O, dobra, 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 dobra.
Co to jest, mięso?
No chyba na doga.
Mięso podniosłem.
Żeby odwrócić mi ten, yy, uwagę, chyba ta.
Serio?
Siema. No tylko, że ja mam za mało slotów, no są tylko trzy sloty.
Pieniądze, bateria, apteczka.
To ja wezmę, to ja wezmę mięso.
Ten klucz do czegoś muszę wykorzystać.
Daj mi mięso i daj mi to.
No na samym początku, Chucken, był wymagany klucz.
Co to?
Uuu, idzie tu.
Co?
Idź na sam początek, Chucken.
Idzie, idzie tu Rocky. Chłop tu idzie, chłop tu idzie, chłop tu idzie, chłop tu idzie. No nie zamykaj mi drzwi.
A, no ja nie widziałem, że ty idziesz za mną.
Jest jeden strażnik?
Chyba tak, chyba tylko ten jeden strażnik.
O, też mam klucz.
A!
<clears throat> A, dobra, to za...
Idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, gościu.
Jest tam, widzę go.
Mhm.
Da się go oznaczać? Nie.
Fuck, nie tak.
Idzie tu.
Idzie do was?
Tak, idzie do nas Rocky. Wycofka.
Chucken, na sam początek z tymi kluczami chodźmy.
No właśnie chcę pójść na sam początek.
Nie, nie idzie.
No właśnie nie widzę, że chcesz.
Ale ten strażnik!
Tak, on ma patent, idzie tu.
Tu, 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 tu.
Nie zauważy mnie. Jestem bezimienny.
Schowałem się.
Mam skradanie.
Schowałem się.
Mam, mam skill skradania. Idę.
<laughs>
Jest snack. Sneaky.
Snack?
<laughs>
To tutaj trzeba te...
You are snack. Widzę go.
Drzwi odblokowane.
Gdzie on pójdzie teraz? Idę.
Okej.
Uuu. Co to ja mam?
Idę, biegnę.
Drzwi odblokowane.
Aha, ja muszę to... Przygotuj wiertło!
Tak, no tam, tam był safe.
No tak. Jest safe.
Musicie znaleźć butelkę i go ogłuszyć.
A mam... A masz coś jeszcze na to wiertło, czy nie?
Właśnie nie, gdzie, gdzie jest ten safe?
Tylko to. No to chodź za mną.
Na wprost, na wprost.
Jestem wolniejszy, od razu mówię.
Aha.
Why?
No bo mam wiertło, kurde, które waży, nie wiem, trzydzieści kilo.
To przytyj.
<laughs> Oj.
Kuźwa, tak, przytyj. Co mi przy, przy, przytycie da do tego?
Albo na siłkę idź.
Siłka, strata czasu. Chłopie.
Czasu.
Trzeba, trzeba obrabiać te banki, nie banki.
Dawaj. Czy, czy ty przyniosłeś tak w łapie takie coś?
Ej, ty już wiercisz.
Tak.
Fuck!
No i elo.
Alarm jest chyba.
Ej, co?
Jest chyba dog!
Idzie do was!
Jest chyba dog!
Oh my god!
Superhero has arrived!
Superhero has arrived!
Oh fuck!
What?
Dogman! Dogman przyszedł!
Ty Dogman. Gdzie jest Dogman?
Jaka nuta!
Chodź szybko w lewo, w lewo, w lewo, żeby wyjść.
A!
A to, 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 to.
Kucaj przed pułapką, okej. On chyba nas słyszał.
Widzę go, widzę go, widzę go! Widzę go! Jest tam, jest tam dog...
Eee.
<laughs> Dogo przyleciał!
Idziem.
Ty, do, Dogman! Zmęczyłem, zmęczyłem się, zmęczyłem się, chwila.
Jaka nuta była jeszcze, jaki superhero!
No chłopie, kuźwa, no superhero się tu pojawił. Mamy przesrane.
No i elo.
No to tylko tyle? Nic więcej tam, nic więcej tam nie było?
dwieście.
Jest chyba, był, był jeszcze gold. Nie wzięliśmy wszystkiego.
Wiem, ja przyniosłem.
Aj, to ja tam powinienem przyjść.
Tak, trzy walizki musimy.
<clears throat> A bo ty nie zabrałeś nic ze sobą?
No mnie tam nie było!
Tak, Max nie zabrał.
Gdzie, gdzie był safe?
O, razu.
O fuck, on tu będzie szedł.
Tu na prawo, tu, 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 tu.
Brawo.
Ale on tam jest, on tam jest!
Faktycznie!
Gdzie on idzie? Zamykam drzwi.
Idzie tu.
Idzie.
Idzie tu? <gasps> Ale nie ma już strażnika, tyle dobrego.
Jak ty z tym, jak ty z tym mięskiem latasz, kuźwa.
Gdzie jest ten safe? Ja muszę wziąć tutaj.
Dog się może wkurzyć, od razu mówię.
On chyba poszedł.
Wiem. Ale jest wolny.
Tak, poszedł, poszedł, dawajcie do sejfu.
Dobra. Czekaj, ja chcę wziąć walizkę, ja chcę wziąć, ja chcę wziąć.
Mhm.
Proszę cię bardzo.
To jest walizka.
Ja, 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 ja.
Czy, jest, czy jeszcze coś możemy ukraść stąd?
O.
Chyba nie. Nie, bo
Chyba nie.
Okej, dobra, to lecimy,
tam trzy walizki trzeba było wziąć.
E, czekaj, chłopaki, chłopaki, macie mięso, bo ja muszę mieć walizkę w ręku.
lecimy, lecimy od razu.
No. Dobra.
<laughs>
Panie Dog!
Dawaj, kończymy misję.
Panie Dogmenie!
Where is he? Where is he?
On gdzieś tędy polazł.
Co?
No. Ale pewnie skręcił po drodze.
Nie słychać go.
No nie, bo to już dawno skręcił.
Słyszę go.
No i zapraszam, koniec.
Słyszę go, słyszę go. Słyszę go!
No, no gdzie wy? No.
No idziemy, idziemy.
Właśnie, kurde, nie, nigdzie nie widzę tego doga.
U, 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 u. Jest, chodźcie!
Co, co to za superhero jest?
No jelo.
E, co teraz mamy zrobić? Trzy.
Ekstrakcja.
Ekstrakcja, o.
O, dobra. Let's go, kurwa!
Auto trzeba tak stricte pod autem.
Rzuciłem mięsem.
Czemu rzucasz mięsem?
Bo mogę.
Jej!
No i nice.
Wow!
Rocky
O,
Czemu ja
żywy!
najwięcej!
tyle tylko zarobiłem?
No i pięknie, bo my żeśmy kasę, my kasę
What the hell?
Jeszcze kasę braliśmy.
znajdywaliśmy.
No.
Eee, ja się głównymi rzeczami.
No i panie Homelander, weź się schowaj. E, to teraz mamy kas...
To dawaj, drugą mapkę.
Ale czekaj, mamy, mamy kaskę, więc możemy sobie coś tutaj dokupić, zobacz.
A.
Możemy sobie kupować butelki, możemy sobie kupować apteczki, baterie.
Mm. Eee.
Ja znalazłem trzy baterie co najmniej, a można?
No właśnie tam się znajduje dużo rzeczy.
No to nie, to bez sens.
No co to jest?
Nic tutaj nie ma.
Nie. Kupiłem coś, co to jest?
Co ty kupiłeś?
Radar? Może
Co to jest?
A brak celów w zasięgu, dobra, wykrywacz.
paralizator jakiś?
O, to ja też to wezmę, dobra.
A ja nie, w sumie.
Ja wydałem własne pieniądze, kuźwa, na to, więc
Bo to mi zajmie slot.
Same, same, same.
korzystajcie.
No ja też wziąłem. Nie, nie, to każdy dla, każdy dla siebie odblokowuje.
Centralny Bank Crime City.
Eee, dobra. Dawaj centralny bank Crime City.
Dobra. Centralny bank. Standardowy poziom trudności, standardowa nagroda. Let's go.
Okej, narzędzia są już na miejscu.
Tu już pan Dogo będzie szybciejszy.
I agresywniejszy?
Mhm.
I very aggressive, no.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, panie.
Passive aggressive. Yeah, yeah.
Ty wskrzesisz współpracowników, kradniesz?
To jest trochę, daje mi taki vibe. Jak się nazywała ta gra? Panicore.
No jest troszkę, no.
Eee, czy ja wiem.
Czyli póki się nie włamiemy do sejfu, nie będzie doga.
No ewentualnie jeżeli włączymy alarm, to się dok pojawi.
Mhm.
O, patrz, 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 patrz,
U, to jest piętro.
O, tam, tam pokazuje, tak, tam pokazuje.
patrz. Jest cel. Ale co to jest? W sensie, że to... Że to pan?
Ja pieniążki zbieram.
What the fuck?
Joink, joink.
Że to pan jakiś? A i tu większa mapa teraz jest.
Tu też mięsko? Tak, ja jestem w piwnicach.
Dobra, to ja idę na piętro.
Dru- drugie piętro jest.
Ale nie powiem, działa beznadziejnie.
Brak baterii.
Co działa beznadziejnie?
Jezu, nie mam baterii.
Mm, gra, mam pięćdziesiąt F P S-ów.
U mnie wszystko w porządku.
Co jest?
Przyleciał! Już?
Co wy żarty robicie?
Czemu przyleciał Super Dog?
Super Dog has arrived! Dobra, to butelki nam nic nie, nie dadzą.
Why?
Fuck off.
Why Super Dog is arrived?
I don't know, panowie, musimy kuźwa uważać.
Ale go słyszę gdzieś chyba na dole?
Why?
O! No!
Co, gonicie?
Ała! O, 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 ała! Co? Musicie mnie podnieść apteczką! On jakieś lasery, kurde, miał z oczu!
No, no shit, man!
A to jest to.
No to jest Homolandero.
O.
Znaczy, ja ogłuszam gnojka. A, ogłuszyłem go.
Weź apteczkę i idź po mnie.
Gdzie...
Wie, widzisz, gdzie leżę?
Gdzie ty? Dobra, widzę.
Tylko uważaj, bo tam dog, y, dogman łazi.
Mm.
Super Dog?
Ta.
Fuck.
Ale słycha, ale słychać go, co nie?
Miał właściwie w sumie te same liny co Homelander praktycznie.
Ej,
Tutaj ten laserem mnie zarąbał.
Bąkował cię? Jak mam cię podnieść?
O, stolen by maxplaier. A ukradłeś moje trzysta pięćdziesiąt kasy.
tu nic.
Dzięki.
<laughs>
Saha.
No bo Dog Day tu się po...
Brak baterii.
Dog Day, kurna, no Dog się tu pojawił.
Doktor.
Dogodaj!
Dogo.
Ale on jest agresyw, tak?
Ups.
Tak, on jest agresji. Jak cię zobaczy, spierdzielaj, nie ma, nie, ten, nie,
No. A jest
Co to?
nie, nie zostawiaj.
szybciejszy od ciebie?
Ta, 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 jest.
Ogniwo mocy. Do czego ja mam to wsadzić?
W dupę.
<laughs>
Mam mięso w razie w, żeby odwrócić jego uwagę.
Zaraz, tu był save.
O, great to. Kto wdepnął w puszki?
Nie ja?
Chucken.
Teraz nie ja.
Jak nie ty? Chucken, to ty byłeś!
Serio?
Tak, serio!
Co jest? Słyszę go gdzieś.
Oczekiwanie na wierchu. Ty, to ja nie wiem, gdzie to wziąć.
Uuu.
Super Dog!
Rzuciłem mięso!
Super Dog! O, zjadł. <laughs>
No zostaw mnie!
Mm.
To...
Jak się uwziął na ciebie?
Kiwkuję go, kiwkuję go!
Laserem strzela!
Tak! Patrz, pomóż mi!
Znowu leżysz?
O,
Nie, goni mnie! Cześć, Max!
O, o, o!
o fuck! E, e,
Super Dogo! Ała, co? Co mnie uderzyło?
on poszedł do piwnicy i ja się z nim minąłem na schodach, czaicie?
Co mnie uderzyło?
Czy on mnie złapie?
A to, o Jezu, to jest ten. Spałował mnie.
Minąłem się z nim na schodach.
Użyj tego, aby pomóc komuś, okej.
Ja pierdykam, że mu zwiał!
Ale gnój.
Skuna horror game, a nie!
Czyli on jest wolniejszy. On jest wolniejszy od nas. Ej, klucz mam jakiś.
No weź pod uwagę... To...
Co to za klucz?
Idzie na górę, idzie na górę, na parter.
What?
No, strażnik, spadaj. Ła!
Tak was informuję.
Do mnie na piętro idzie?
Na parter, bo ja jestem w piwnicy.
Kurna.
A, okej, okej.
Ej, czy już odkryliście, do czego ogniwa mocy?
Goni mnie dwóch typów. Goni mnie i strażnik i dogman.
Czy jest jakieś pomieszczenie?
A widzę to tam na dole.
Kurna, nie, nie mam jak uciec.
Do czego ja mam
O,
Max, czy już
klucz, no?
chyba im uciekłem.
odkryliście, czy nie?
Oj, chyba im uciekłem.
Ale co odkryliśmy?
Ej, ogniwa mocy, czy, czy gdzieś do czegoś są potrzebne?
Yy, mam klucz, mam miejsce na klucz, panowie. Jest na samym początku.
No ja też nie wiem.
Jakieś drzwi były zamknięte?
<clears throat> Ja żadnych nie, nie znalazłem. Jak brak baterii.
Mięso. No, musisz mieć baterię.
No mam połowę.
O! On zbija szyby! Ała! Uuu.
Aha.
Doglander!
No Doglander mnie goni!
O, ja szukam drzwi jakichś. Tu jest
O.
No watch my back, znowu się bawię, kurde.
jeszcze jeden klucz na górze. Rocky, czy w piwnicy były jakieś drzwi do otworzenia?
I'm dead, panowie, I might be dead, I might be dead, I might be dead.
Nie. Tysiąc dolarów znalazłem.
Why? Dobra, czekaj, biorę apteczkę w razie W.
Fajnie, że you will kill me. Leave me alone.
I tu już jestem z drugiej strony. Dobra, to ja idę.
No, no enemy, no enemy, leave me.
Ca całą piwnicę.
O, sfiniszował mnie.
No, co ty mu się tak
Finishera ci zasadził?
No kurde, no oni na dole cały czas łażą, o jakiego
dajesz?
O fuck, oni mnie teraz...
gapią.
Aha.
Chucken, ty jesteś na parterze, czy gdzie?
Na parterze jestem.
Czy on jest koło ciebie? Bo ja go widzę.
Nie wiem. Yy, za Rokim chyba poszedł.
Nie. Stoi na korytarzu, gnojek! O, poszedł.
Yy, poszedł za Rokim, poszedł za Rokim.
Stoi, no.
Dobra, czekaj, spróbuję cię tutaj obejść.
Kura rura, nie da się nigdzie tu pójść.
Jesus, Doglander.
On mnie sfiniszował od razu.
A ty możesz się ruszać, czołgać, czy nie?
Nie. Mam po prostu was obserwuję.
A w jakim pomieszczeniu na korytarzu leżysz, ty?
Tu. Tak, tak.
Głupcze ty.
Pomóż mi wstać.
Wstawaj.
Stolen bym... Mm.
Uciekaj, kurwa.
A, moje rzeczy. No, odsuń się, Rocky.
No. No to ty się odsuń.
Masz klucz?
Ja mam do czegoś klucz, ale do czego?
No to Max, no to nas, to są do każdych drzwi, musisz się...
Nie wiem, jakiegoś pokoju.
Chodź, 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 chodź.
Tak jak każdych.
No.
No do każdych zamkniętych drzwi.
No, prawo. Serio?
Ale na razie nie, za, nie znaleźliśmy żadnych.
Tak, uważajcie na butelki, uważajcie.
Wszystkie są otwarte.
Mhm.
Aha.
Brawo, brawo.
Sorry.
Aha, a no brawo, Chucken.
Chodźcie, chodźcie.
On tu zaraz przyjdzie.
Jest tam, jest tam, jest tam, cofajcie, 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 cofajcie.
Uuuu.
Dogo!
Nope.
Musimy naokoło podejść.
A ja se tu pójdę. A nie. Fuck.
Słyszę go, słyszę go, słyszę go.
Gdzieś łazi, ten dog jest kuźwa przesrany.
Macie... Macie... Jest, po drugiej stronie, po drugiej stronie jest, po drugiej stronie.
On tam musimy iść.
Ja idę na górę. Tak, chodzi.
Tu się wracamy, Chucken.
Tu mi zbił szybę.
Mam klucz.
I tu są drzwi z, ten, na klucz. Musisz użyć klucza.
O, dobra. Dobra. Proszę bardzo.
I tu jest wiertło.
A, a klucz...
Mamy wiertło.
Fuck.
E, biorę apteczkę i biorę wiertło.
Wymagany jest klucz. Bierz wiertło.
Hmm.
Trzeba będzie gdzieś to wiertło zanieść.
No do sejfu! O. Słyszę go.
Fuck! Goni mnie ten! Polska policja.
Jakby co Max, jakby nas gonił, to taki
Gdzie jest?
Fuck.
tip.
Fuck.
Biegaj zygzakami, bo on laserem strzela.
O, ale jestem w dupie.
What?
No.
A!
Za nami?
Albo i nie.
Tak! Jest za nami! Jest za nami. Gdzie jest sejf? Gdzie jest sejf?
Safe jest w piwnicy.
W piwnicy!
Biegnij, Max!
Tak.
A!
Sio polska policja. Au!
Nie co?
No te jaka pipa, no!
E, o, e, Dogo poszedł do piwnicy.
No odsuń się!
Ty se jaja robisz.
Ja idę do piwnicy też. To jest akumulator.
Potrzebujemy go?
Fuck.
Nie wiem. Chyba.
Co, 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 co? Jeszcze raz.
Akumulator.
Akumulator
Po co jest akumulator?
No, no, ja nie wiem właśnie, ja, ja nie miałem żadnego pomieszczenia z tym.
potrzebny jest? Nie wiadomo. Safe jest w piwnicy, mówisz, tak?
Tak, wiem gdzie.
Dobra, my jesteśmy... Szukam, szukam.
Jestem za wami.
Mhm.
Okej. Uwaga na butelki.
Butelki, uwaga.
Laser.
Mhm.
Gdzie?
I tu w prawo.
Dobra jest ta gra, powiem szczerze.
Prawo, dobra. Uuu.
Ja sobie tutaj przeszukam.
Ty no boję się Dogmana, ty.
Ja mam klucz jeszcze, ale nie wiem, czy się przyda.
No Dogman jest przerażający, jak cię goni.
<laughs>
<clears throat> I tu w lewo.
On nie biegnie, on idzie takim szybkim tempem do ciebie.
Aha.
Zasilanie. Dwa zasilania.
Akumulator.
Jeden został tam.
No to drugi tam został, to idę.
No, idź.
Dobra.
Cyk, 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 cyk.
<laughs>
I cyk, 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 cyk.
O kurwa.
Wszyscy w trójkę będziemy musieli wziąć e, teczki.
Walizkę.
Mhm.
Mhm, mhm. Co on ci zrobił? Co ci zrobił?
Uderzył, skopał mnie dwa razy, raz przypalił i kuźwa ten.
O! O!
Biedny Chucken. A ja mam tysiąc czterysta dolarów.
Słyszę go. On tu idzie, on tu idzie.
Niech kuźwa, niech ciebie pierwszego złapie.
On tu idzie. On tu idzie.
Skąd wiesz? Widziałeś go?
No słyszę go, no słyszę go!
O fuck. Aaaa! Idzie tu je.
Jest koło was. Bo mam radar.
O fuck. Dobra. Please don't. Słyszę go za ścianą.
Poszedł, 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 poszedł w tamtym kierunku.
Jo, ten jego oddech jest okropny.
No, na zadyszkę.
Rocky, on idzie... Rocky, on idzie za tobą. Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi, dawaj.
On usłyszy ten drill. On usłyszy ten drill.
Myślisz?
Mmm, raczej nie.
Dobra, otwieramy, bierzemy, bierzemy, bierzemy.
Szybciej, szybciej, kurwa! A nie, tu gold!
O,
Yy.
O!
paletę całą niesiemy.
No let's go, let's go, let's go.
Oszczędzajcie sprinta.
Mhm. W lewo, w lewo, w lewo, czekaj.
Co to za dźwięk?
Radyjko.
Te lasery nie włączają alarmu, one cię przepalają, od razu mówię.
No to butelka. Aha.
O, okej. Okay. Oh my.
No i tu zaraz klatka schodowa.
Oh.
Fuck.
Co?
Jest tam?
Where? Where?
Jest! Jest!
Laser!
O, no, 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 no! No policja!
Laserem, laserem nawala!
Le
Fuck, fuck, deadnę.
Przeszedł obok Rockiego i poszedł na nas.
No, no, przed samymi drzwiami.
Ci, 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 ci.
Nie, goni Rockiego, goni Rockiego.
Chodź, chodź, chodź.
Jestem przy aucie.
Ja mogę go podnieść? Mam apteczkę.
Ale, <laughs> ale nie fart.
E, ej!
<coughs> No nie wierzę.
Ale co, przy aucie cię deadnął?
Policjant mnie ubił, bo nie miałem sprinta już.
A.
Ruczaki!
Bo, bo Doglander za mną nie poszedł, ja się z nim minąłem. Poszedł za wami.
Dogla, ała! Nie! Dogo! Dogo, nie!
A ty, Chucken, gdzie?
<laughs> Ja jestem ukryty, słyszysz go, nie? Za ścianą.
Ja, ja go widzę, ominął mnie!
Przecież masz dwa wyjścia z piwnicy, Chucken.
No wiem, ale on tu łazi.
On tu łazi.
To nie wiem, jak mi się udało wyjść.
A jeszcze strażnik.
Znaczy udało, no.
Oh my god! Gonił mnie do sejfu, ale mnie przeoczył na szczęście.
Eee.
Fuck, on jest scary.
Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam.
No i teraz co? I dupa? Nic nie możecie zrobić?
Nie, nie, spokojnie, no w, w końcu chyba wyjdziemy. Chyba. O Jezu, strażnik.
Nie, ciężko.
Kurwa, to jeszcze strażnik łazi!
No.
Strażnik, strażnik. O, great.
O, greata.
O, greato. O, greato.
Ja pierdykam.
Przynajmniej ty, Max, możesz się wrócić, nie?
Nie, on jest koło mnie, chłopie.
Jest, jest w pokoju ze mną chyba, nie, Rocky?
No nie, wy stoicie w miejscu. <clears throat> Nie wiem, jest ciemno i widzę za twoich pleców.
Ale chyba jest obok ciebie. Znaczy już wyszedł.
Nie potrafię go zlokalizować. Słyszę jego oddech. Ca... Strażnik, dobra, widzę strażnika.
Dogman poszedł w lewo, a strażnik w prawo.
Tak. Ja widzę strażnika przy sobie. Niech tylko strażnik idzie... Dobrze, dobrze, dobrze. Strażnik poszedł w dobrą stronę. Please don't.
Idzie do ciebie Dogman.
Co? Co, kuźwa? No. No, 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 no. Czy to jest wyjście?
O!
Tak! Tak! Spierdzielam stąd!
Dawaj. W lewo.
Powodzenia, Chucken!
I cały czas prosto.
Dzięki, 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 kuźwa.
Wiem, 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 już, już wiem, już wiem.
A, a masz apteczkę?
Tak, tak, niosę, niosę.
Walić to.
Jak miałem szczęście, prawie mnie dziabnął laserem, kur...
Biegnę. Mnie też!
Oj, słyszę jeszcze tego.
No, biega tu.
Co jest?
Wszyscy jaja robi, że drzwi mi pękły w ręce.
Cześć.
Siema.
Wstawaj.
O. Zebrałeś mi siedemset.
Like. Ej, on, czy on, czy on tu przyjdzie?
Ja chciałem go podnieść.
A ty go chciałeś podnieść, a to sorry. Dawaj, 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 uciekamy, uciekamy, uciekamy.
O, stres, ja jestem, jestem.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja
On tu idzie, o!
Jakby tu przyszedł.
pierdykam, ale to jest ciężkie.
Gdybyś mi nie ukradł tych siedmiuset, ja bym miał najwięcej.
A.
Przepraszam, no musiałem cię podnieść, no.
Eee, nie.
A dobra, no to, to następnym razem się nie podnoszę, dobra.
Nie. Nie podnoś. Hajs ważniejszy.
Ja pierdykam.
Ah.
Ej, ta gra jest mega stressful.
Jest ciężka, weź jeszcze pod uwagę, jak będzie kobieta kot, która będzie cicho.
O.
Tylko że, tylko, że tu jest jakby jeden super bohater na jedną mapę, to nie jest, że będzie ich kilka.
Energole se kupiłem.
O, co da...
O, energole są dobre.
Energole za tysiak?
Co dają?
Eee.
Sprinta.
Jakby to były perki czy coś. No to sprinta będziesz miał pół minuty pewnie.
Printa. W sumie jakieś perki by się przydały też w pełnej wersji.
No. A kiedy wychodzi?
Ale ogólnie, nie wiadomo jeszcze, ale hmm. ogólnie gierka, koncept całkiem spoko.
Indeed.
Tylko ja jeszcze musiałem zobaczyć, jakie, jak wyglądają te finishery, bo ja nie widziałem, jak on cię zabija nawet, nie?
Mnie, mnie walnął raz, dwa i skopa i już leżałem.
Ja też.